Witam, witam, siemaneczko, z tej strony Maxim, a to jest kolejny odcinek z Unturned. W tym odcinku skupimy się na poszukaniu cholernej mapy, bo bez mapy oczywiście nie założymy naszego kochanego miasteczka, bo jak się dostaniemy do niego z powrotem? Nie będę błądził po całej mapie, której nie znam. Dlatego poszukajmy gdzieś właśnie mapy. Tylko przydałoby się znaleźć jakiś taki kampus. Czy ja tu nie byłem czasami? No tak, ja tu byłem. Stąd zaczynałem praktycznie wyprawę na więzienie, ale w więzieniu nie ma mapy. Nie, nie. Przyjedźmy przez statko zombie. Co mnie to, kurde. O. Taki widok lepszy, macie rację. Niech sobie gonią, my sobie pośledzimy, czy coś tu ciekawego jest. W kościele raczej nie. Chociaż to szkoła jest, no, to wiecie, może coś w szkole się by znalazło. Dowiedziałem się też, co to za item. To lewarek, że możemy chyba naprawić albo podnieść samochód. Którejś z tych rzeczy. <laughs> Nie wiem, napisaliście mi albo to, albo to. Tam coś jest fajnego, jakaś ściółka. No. Scrap metal by się mi przydał. Nie wiem, czy przy takich zniszczonych pojazdach nie ma. Wiem, że scrap metal znajdę na przykład na budowie. Też mi powiedzieliście. Pięknie. O, tutaj jest ten obozowisko, no to kurde, tu musi być mapa. Nie jedźmy dalej, bo nas zombie usłyszą. To jest właśnie, kurde, zresztą camping. No to jak tutaj nie powinno być, kurde, tego mapy? No, przecież GPS choćby. <laughs> Cóż, mam nadzieję, że mało tu jest zombie. Ale są, nie? Dobrze, że mamy celownik. Mogę ich ściągać z bardzo, bardzo dużej odległości. Zresztą wymieńmy może pistolecik, którego nie potrzebujemy teraz, na kij, którego potrzebujemy. Czy tutaj jest coś? Nie. Boom. Okej. Mamy magazyn do Sport Short, nie potrzebuję. O. Do shotgunca potrzebuję, bo... Czekaj, czy ja miałem te... Mam shotgunca, dobra. Już myślałem, że wyrzuciłem gdzieś. Czy strzała? O, strzała nam nie znikła. Super. Oby tu gdzieś była ta mapa. Nie ma. Kantin! O, tego szukałem. Żeby nam to gdzieś weszło, nie? Uff, muszę pokombinować z Miejscem. Holender. Wiem, dobra. Więcej ogarniam, jak będę to mógł zrobić. Tak. Tak. Czekajcie, czekajcie. Czemu by nie zrobić to w taki sposób? Tu. Tak. Tak. Kurde. Brakuje nam innego miejsca. Zresztą zjedzmy może. O. Mięcho. No, teraz będziemy mieli miejsce. Nie chce mi się kombinować. Okej, empty. Możemy napełnić ją pewnie. No. Ale ja... Snare. Nie chcę snare. Nie chcę pułapki. Boom. Ciekawe, czy gdzieś tu się znajduje mapa? Szukajmy wszystko. Candy bar, nie. Lodówka mamy tak. Potato, ziemniaka i marchewkę to też nie. Granola bar też nie. Nóż i kolejne jedzenie. Ja skupiałbym się bardziej na wodzie. Na nawodnieniu, bo mamy już 50%. Mamy dobrze, że mamy manierkę, nie? Hard. O, mamy mapę! No patrzcie, państwo. Chleb jeszcze i arrowa. Filka. Więc jak tak... O kurde, no patrzcie. Jezu kochany. Pięknie. Ja. W końcu mam mapę, kurde. GPS-a też możemy gdzieś znaleźć. Więc dobrze, że dostałem i wbiłem do tego namiotu. Kurde, no, mieliście rację, w obozie jest mapa, no kurde, no. <laughs> Dzięki wielkie, no to pomogło i widzicie, znalazłem. <laughs> Tu byłem, tutaj nie byłem. Zaraz. Co my tu mamy? Shell, wake shell, jajka, headlamp. Co to jest? Parasol, kukurydza. Nie, tego już nie potrzebujemy. Tu byłem. Był. O ty, twardyś. No, gin! No. Kurde. Hitpointy ma słabe. O, siekiera! To chyba musi być dobre.
I to jeszcze dobra. Jak wyrzucić przedmiot? No wiem. Tak, drop. Okej. No, i to powinno być dobre. Siekiera jest chyba lepsza, bo nią porobimy wszystko. Ładny kapelusz, ale nie. Oby się nie okazało, że siekiera jednak nie jest taka dobra, jak mi się wydawało. O, ty. Bum. <laughs> Ja, już się nam jedna strzała zużyła. Co my tu mamy? Nic nie mamy. O, szelki. Zboże. Na razie nie. O. Kład. Lubię kłady. Bardzo szybko nimi można się poruszać i tak dalej, itd. Bum. Następny. Bał. Okej, nic tu nie było. Udajmy się może do tego namiotu. O, ale mamy tu strzał. Boże. Jak to by nie brać? Wow. Won. A się wystraszyłem go. Kocham ten łuk. Po prostu kocham, no. Patrzcie, ile tutaj expa. MLG. Ale dostał w łeb. Się zawiesił, kurde. <laughs> Tyk. I dum. <laughs> Kurde. Fizyka w tej grze nie istnieje. Szkoda. Byśmy musieli na przykład celować tutaj i by w zombiaka dopiero poleciało. Trochę wysiłku. A tutaj dupa. Co mamy tak? Lutens. Nie potrzebuję lutens. Pomidora też nie potrzebuję. Wędki też nie potrzebuję. O. Runeboat, czyli szybka, szybka łódź. Słyszałem też o jakimś ponoć gigantycznym zombie. Mam się do niego nie zbliżać, ponieważ jest twardy. Chyba posłucham was, wiecie, bo... Co jest? A. Bo nie lubię się pojedynkować z dużymi, złymi zombiakami. Bo taki niby boss, nie wiem co z niego leci, możecie mi napisać właśnie, co leci z takiego dużego fajfusa. Jak coś fajnego, to kiedyś na niego zapolujemy. Będziecie musieli mi tylko powiedzieć, gdzie mam go ten znaleźć. Dobra.
Cóż, znajdźmy nasze autko, gdzieś tam zaparkowałem i też dobre miejsce na obóz, aby tam naszą skrzynię umieścić i kilka głupich tych. Właśnie, muszę kantin zrobić, znaczy zapełnić wodą i się napić. Zrobimy to teraz. Okej, gdzieś koło wody tutaj. Musimy się zatrzymać i napełnijmy naszą manierkę, nie? Musi... Nie wiem, czy to przy słonej wodzie może być napełnione, czy nie. A zaraz się przekonamy. Weźmy do ręki. Okej, teraz wypij. No kurde. Jest super. Tylko że ona się traci. Co trzeba, żeby ją naprawić? Chwilka. Tego nigdy nie wyrzucimy, to szukaliśmy długo. Crafting. No więc. Claymore, super. To mi się przyda. Bierz. Aha, to karnistry. Okej, mogę to przerobić, zrobić broń. Butelki mogę robić. Fajne. Tego nie wiedziałem. Scope. To już wiem o tym. C4 to jest fajne. Tutaj nic ciekawego. Tutaj tak samo. O, tu, to potrzebuję. Chcę wiedzieć, jak zbudować skrzynkę. A to może dalej, wiecie. Tutaj gear. <laughs> Czyli różne takie gówienka. A właśnie połączę te szelki w jedno. Czemu nie mogę? Nie wiem. W każdym razie, co? O, flaga. No, claim flag jest fajna. Generator. Tak, to będę potrzebował. Blowtorch tylko muszę znaleźć. To nam da energię. Co to jest? Kurde. O, ej! Czy to nie jest czasami... No, to możemy skraftować dzięki temu te... Samochód. Kurde. Zrobimy sobie autko. Czemu nie? W każdym razie bardzo mnie ciekawi, jak zrobić... A, torcza. Torcza mogę zrobić, ale to potrzebuję co? Scrap metal do takiego czegoś. Kogoś tu nieźle pogięło.
Crafting trzeci potrzebuję. Skrzynię chcę. Skrzynię. Floor, doorway, garage, pillar, ramp, stairs, window. To też nie. O właśnie, chcę zobaczyć, jak zreperować. Scrap metal mogę strzałę zreperować. O, to też scrap metal. Canteen. Ok. To super. Tabletki plus cola. Czy ja mam tabletki? O, fajnie. Właśnie, ja mam soki. Kurde, ja tego mam i... Ale jak zrobić te... Właśnie, zetniemy drzewo. <clears throat> Weźmiemy drewno i zobaczymy. Chociaż nie. Pewnie będę potrzebował do skrzyni dużo scrap metali. A scrap metale mogę na budowie znaleźć. A z tamtego miejsca, gdzie byliśmy, była budowa. Chyba tutaj, nie? Tutaj była budowa. Albo nie, tu, o! Tutaj, gdzie ten statek, powinna być budowa. Pojedźmy tam. I to będzie materiał na następny odcinek. Teraz tam dojedźmy. No i cóż, bardzo, bardzo mi się podoba ta gra. Kurde. Jeszcze nie odkryłem budowy. Jeszcze nie odkryłem, jak działają skiny. Dużo rzeczy jeszcze nie odkryłem, dlatego mi się to tak podoba, bo właśnie co najbardziej kocham w grach, to odkrywanie świata i craftingi i no, na przykład co się czai za rogiem, co nam twórcy dali za zadanie. Bardzo takie coś lubię. Wiem, że... Ojej, nie. <laughs> Wiem, że mogę włączyć światło. Też mi napisaliście. Dzięki. No. Gdzie jesteśmy? Okej. Dobrze, że nam to pokazuje, gdzie jesteśmy przy mapie. Myślałem, że trzeba do tego GPS-a, a tutaj starczy zwykła mapa, co jest bardzo miłe i przyjemne. Ciekawe, czy mapa się psuje, bo jak tak, to <sighs> trzeba będzie to wycierpieć. <laughs> Dobra, gdzie jesteśmy? Okej, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Nie, nie zatrzymujemy się. Do żadnej farmy. Ej, napiszcie mi w komentarzach też bardzo ważną rzecz. Czy można na przykład ścinać tutaj zboże? <laughs> Bo mnie zastanawiało, takie fajne poletko, jakby dorwać kosę, to czy można tutaj, kurde, zbierać właśnie zboże i na chleb przerabiać? To jest zastanawiające jak dla mnie. Nie wiem, ile już ten odcinek trwa, nie nastawiłem sobie budzika, ale tam krótszy, dłuższy, 2-10 minut chyba nie powinno być problemu. O, auto.
Jeździmy już długo. Paliwo rzeczywiście szybko nam schodzi, ale czego się nie robi. Okej. Tam jest to, o czym mówiliśmy. Zaparkujmy tu między drzewami. Okej. Jesteśmy przed kolejną misją zdobycia scrap metali. Aha. Wszystko mamy. Wow. Co to mamy? Iron Sign? Skąd ja to mam? Chwila, sprawdzę. Nie to. Kurde, o. T. Czy ja mogę? A, to jest ten. Celownik. Aha, to z tego łuku dostałem. No dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapkę w górę, jak wam się podobało. Mówcie znajomym, że jest coś takiego jak Maxim, który nagrywa fajne odcinki, jeżeli są fajne i uważacie je za fajne. Dzięki wielkie za każdy komentarz. Niedługo też powiem kolejny raz, kto najwięcej komentarzy mi dał, jakie przydatne. Więc proszę was, bądźcie hojni i dajcie ich jak najwięcej z dobrymi poradami, bo jak widzicie, mi się przydają. No i na przykład z tą mapą, gdzie mogę znaleźć gdzieś w obozowisku. To normalne, ale wiecie, nie wiedziałem o tym. No i tyle, do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, ludzie. Cześć!